Fale mózgowe u dzieci. Rola, jaką odgrywają rodzice w programowaniu, w latach programowania ich, ich dzieci jest niezwykle istotna i niestety sami rodzice bardzo często nie zdają sobie sprawy z tego, jak istotna i niepodważalna jest ich rola w tym, jak ogromny wpływ mają na całe życie tych małych ludzi, a potem dorosłych ludzi. Wielu rodziców żałuje, że niestety nie rozumiało, jak działa mózg, kiedy ich dzieci były małe. Wtedy zdają sobie sprawę z tego, że w rzeczywistości zrobiliby wiele rzeczy inaczej. Dla ciebie posiadanie tej informacji teraz będzie skutkować ogromnymi benefit, benefitami dla twoich maluchów do końca ich życia. Posiadanie tej wiedzy, a następnie stosowanie jej jest naprawdę najlepszym prezentem, jakim możesz dać swojemu dziecku. Największe lata naszego programowania to wiek od zera, czyli przejścia na świat, do siedmiu lat. W ciągu tych lat nasze dzieci spędzają większość czasu w cyklach faza mózgu, fa-, cyklach falowych mózgu alfa i teta, czyli w tym samym stanie, w którym znajduje się osoba dorosła, kiedy jest w stanie hipnozy lub medytacji. Możesz więc chcieć sobie wyobrazić, że swoje małe dzie-, twoje małe dziecko chodzi ciągle w stanie hipnozy, zaprogramowane przez otoczenie, otwarte na sugestie i w stanie super nauczania. Są to lata, w których przyjmujemy przekonania o sobie, o życiu, o regułach i zasadach, a wiele z nich pozostaje w podświadomości przez resztę naszego życia i nawet nie zdajemy sobie sprawy, że wybieramy pewne rzeczy nieświadomie, w przekonaniu, które zostało na nas odciśnięte właśnie w tym czasie. Są one widoczne w naszych zachowaniach na co dzień w życiu dorosłych, w naszych osiągnięciach, w naszych celach, w sposobie, w sposobie, w jakich na przykład wybieramy sobie przyjaciół, jak wybieramy partnerów życiowych, jak wybieramy naszą karierę i tak dalej.
Jeśli o tym pomyślisz, każde przekonanie, które masz, zostało tam umieszczone lub zasugerowane przez kogoś innego. Ty teraz jako rodzic będziesz odgrywać kluczową rolę w tych latach programowania swoich dzieci. Odgrywasz taką rolę. Teraz się przyjrzymy każdemu z cykli fal mózgowych. Fale delta. Pomiędzy urodzeniem a drugim rokiem życia mózg, mózg ludzki, przepraszam, funkcjonuje głównie w najniższym cyklu fal mózgowych, czyli od zero przecinek pięć do czterech cykli na sekundę. Nazywa się to falami delta. Dorośli w głębokim śnie są właśnie w falach cyklu delta, co wyjaśnia, dlaczego noworodek zwykle nie może pozostać przytomny dłużej niż kilka, kilkadziesiąt minut, minut i zaraz zasypia. Nawet w wieku jednego roku życia, kiedy dziecko jest znacznie bardziej w stanie obudzenia niż snu, dalej funkcjonuje takie dziecko w podświadomym mózgu. Na tym poziomie rozwoju ma miejsce bardzo mało krytycznego myślenia lub osądu. Być może słyszałeś o niektórych ludziach, którzy są w stanie poddać się operacjom bez uśmierzania bólu, a jednocześnie nie odczuwają bólu. Są właśnie w stanie fal delta. Również w tym samym stanie twoje dziecko jest programowane jeszcze w łonie, kiedy jest u ciebie, w, u ciebie, jeśli jesteś kobietą, kiedy jest w łonie matki. Stąd noworodek wie, jak kopiować tw- twoje rysy, twa- ruchy twarzy, na przykład uśmiechając się. Um, jakie są kluczowe zasady w relacji, w budowaniu relacji z opiekunem, żeby przetrwać na świecie tym zewnętrznym, prawda, nie w środku w łonie matki. Fale teta. Ta częstotliwość fal wynosi od czterech do ośmiu cykli na sekundę i dominuje u dzieci w wieku od dwóch... Sorry. Ta częstotliwość fal wynosi od czterech do ośmiu cykli na sekundę i dominuje u dzieci w wieku od dwóch do sześciu lat.
Dzieci operujące w, w teta są bardzo połączone ze swoim światem wewnętrznym. Żyją w sferze wyobraźni, w sferze marzeń, magicznego myślenia i wciąż potrafią okazywać oznaki krytycznego, racjonalnego myślenia. Jest to stan, który jest nazywany stanem super uczenia się, w którym dziecko jest otwarte na sugestie. Te dzieci prawdopodobnie uznają to, co im powiesz, za absolutną prawdę. Ludzie w hipnozie i zwierzęta również funkcjonują w tej częstotliwości, częstotliwości teta. Fale alfa. W wieku od pięciu do ośmiu lat fale mózgowe zmieniają się w częstotliwość alfa. Od ośmiu do trzynastu cykli na sekundę. To jest punkt, w którym zaczyna się formować analityczny umysł. Dzieci zaczynają interpretować i wyciągać wnioski ze swojego otoczenia. Mimo to zewnętrzny świat wyobraźni wydaje się być równie rzeczywisty dla nich jak ten świat, który jest zewnętrzny i realny. Dzieci w tej grupie wiekowej zwykle mają jedną stopę w jednym świecie i drugą stopę w drugim świecie. To znaczy, że mogą używać jednocześnie lewej i prawej półkuli mózgu. Ludzie dorośli, którzy medytują lub są w transie, znajdują się właśnie w tej częstotliwości mózgu, która jest spokojna i zrelaksowana, ale czujna, z potężnymi pomysłami i inspiracją. To świetny stan pod, podczas, e, e, można go nazwać takiej burzy mózgu, tworzenia pomysłów i tak, tak samo uczenia się. Szkoły wzią- powinny wziąć naprawdę pod uwagę to, że dzieci uczą się, kiedy są zrelaksowane i dobrze się bawią, a nie kiedy są zestresowane i na przykład mają klasówki, siedzą całymi dniami za biurkiem. Fale beta. Od ósmego do dwunastego roku życia aktywność mózgu wzrasta do ponad trzynastu cykli na sekundę. To świat świadomego, analitycznego myślenia. Umysł jest przytomny, skupiony, czujny oraz zdolny do logicznego formowania myśli. Dorośli spędzają większość swojego życia właśnie w tym cyklu. Tak więc, jak widać z powyższego tego, co omówiłam, opowiedziałam, kluczowy czas w programowaniu naszych dzieci i w budowaniu pozytywnych przekonań na swój temat oraz świata przypada mniej więcej w wieku od poczęcia przez prenatalny stan do zero, czyli od noworodka do sześciu lat.
To, co wy byście chcieli, żeby dzieci wierzyły o sobie, o życiu w ogóle, to jest właśnie to, co zostanie w nich wprogramowane. Nadszedł czas, aby zastanowić się nad tym, jeśli macie dzieci, jakie, jakie są pozytywne komunikaty, jak e, sprawić, żeby wierzyły w siebie, żeby widziały świat jako pełen um, opcji i szans. Wzmocnijmy pozytywne komunikaty, ponieważ zostaną one zaakceptowane jako prawdziwe. Komentarze na przykład typu twoja siostra jest mądrzejsza od ciebie, jesteś taki niezdarny, albo nie wiem, chłopcy nie płaczą, będą miały ogromny wpływ na ich całe życie. Jednym z największych narzędzi, jakie możesz im dać, jest potężny, pozytywny i zdrowy system przekonań. Najbardziej ograniczają przekonania, które pojawiają się u, um, u ludzi dorosłych później jako właśnie takie nie jestem wystarczająco dobry, nie zasługuję na, na to i na to, jestem bezwartościowy, nie da się mnie kochać. To są właśnie efekty tego naszego komunikowania się z dziećmi, rozmowy niewłaściwej właśnie w tych latach od wieku od zera do sześciu. Um, w większości przypadków są niezamierzone przez rodziców o dobrych intencjach, a mimo to mają taki wpływ na nasze dzieci. Tutaj w tym miejscu chciałabym Wam wszystkim, którzy dotrwali do takiego momentu, polecić bardzo, tak, bardzo serdecznie i z całego mojego serca książkę, która ma, nosi tytuł Powrót do wewnętrznego domu, John Bradshaw. Po angielsku to jest Homecoming. I w tej książce rozdział po rozdziale, rozdziale jest przetłumaczone i przeprowadza Was autor przez wszystkie cykle właśnie te, one nie są dosłownie nazwane w, jako fale mózgowe, ale etapy życia każdego z nas, ma, małego wewnętrznego dziecka, które mamy w sobie cały czas, te, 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 tego dziecka, które zdobyło właśnie przekonania na swój temat od rodziców, od szkoły, od otaczającej go rzeczywistości. Tam jest rozdział po rozdziale po, powiedziane, jakie zachowania, jakie rzeczy mogły na nas wpłynąć. Są ćwiczenia podane, jak pracować z tymi traumami i tymi negatywnymi przekonaniami z każdego tego etapów. Od tam noworodka, który został zostawiony w pokoju, żeby się wypłakał i przestał w końcu płakać, poszedł spać. Ja na przykład byłam tak zostawiona przez swoich rodziców i ryczałam przez równe dwa lata. Do tego stopnia ryczałam, że wymiotowałam, potrafiłam zrobić pod siebie, tak się napinałam, aż dostałam przepukliny, bo po prostu tak się naprężałam, że mi pękł ten cały worek trzymający moje wnętrzności. Miałam operację potem w wieku ośmiu lat. Czyli zostawianie takiego dziecka na ryczenie to jest <laughs> mocna trauma porzucenia. Przez dwulatka, który rzuca się na ziemię i mówi cały czas nie, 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 a my go bijemy i każemy mu robić różne rzeczy, łamiemy jego wolę. Przez dalej tam sześciolatka, który ma właśnie powiedziane, że ktoś coś robi lepiej od niego, do dalej, dalej, dalej. Każdy ten etap jest przez tego Johna Bradshaw omówiony. Są tam karty ćwiczeń. Ja tą książkę czytałam już kilka razy i cały czas się dowiaduję z niej nowych rzeczy. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do lajkowania, subskrybowania i zostawiania komentarzy. Dzięki. Buźka, pa.